Siema, jestem Mikołaj, witam was w kolejnym odcinku z, Ro- z Randonautyki Pro. Dziękujemy wam za dwadzieścia subów chyba wbite w godzinę i bardzo wam za to dziękujemy. Mamy nowego uczestnika kanału, miał z nami nagrywać, ale miesiąc go nie było w naszym mieście, czyli w Kołobrzegu i już wrócił, no to będzie z nami nagrywać. Ze mną są,
Kuba.
Jacek?
I Ala.
tak, nowy uczestnik kanału to Jacek i słuchajcie, mamy dwie intencje, którą jest penta pentagram i wódka.
Pentagram.
Dziękujemy wam za te intencje i dzisiaj będziemy ich szukać. Więc najpierw szukamy pentagrama.
Jesteście najlepsi i dziękujemy wam za wbite te dwadzieścia subów. Mam nadzieję, że dalej nasz kanał tak się potoczy. I pamiętajcie, odcinki są w weekend i w piątek, a wyjątkowo jeszcze robimy na przykład dzisiaj w poniedziałek, bo mamy wolne.
Słuchajcie, mamy power pięć zero cztery, ale to jest na morzu, więc generujemy kolejny punkt. I myślimy o pentagramie.
Pentagram pod morzem?
No może być na przykład na piasku jakimś.
No nie wiem.
I mamy kolejny power sześć dwadzieścia!
Co?
sześć dwadzieścia przy Biedronce! Słuchajcie, power sześć dwadzieścia!
Przy Biedronce?
sześć dwadzieścia
Której?
Jakieś, przy jakiejś Biedronce.
przy Biedronce na Jagiellońskiej, ale sześć dwadzieścia!
A której? A to jest daleko.
To jest blisko!
Tutaj możemy tam pójść.
Tam jak się idzie na molo?
Tak, słuchajcie, sześć dwadzieścia, nigdy nie mieliśmy takiego poweru, co nie?
Dobra, okej.
To jest pierwszy raz.
Pierwszy raz, cztery minuty autem, więc... Ale słuchajcie, pierwszy był odcinka.
Kieruj się na zachód. Skręć w lewo.
Power powyżej sześć. Zobaczymy, co jeszcze tam znajdziemy. Może, yy, słuchajcie, pentagram i power sześć, więc serio tam coś może być.
Za dwieście metrów skręć w prawo.
A teraz widzimy się, jak już tam dojdziemy. Trzymajcie się i widzimy się na tamtym miejscu.
Nie no, widzimy się, jak zostanie nam pięćset metrów, żeby jeszcze was o czymś poinformować. Bo mamy jeszcze dla was pewną informację. Yy, zostało nam osiemset pięćdziesiąt metrów i teraz ta informacja, którą miałem wam powiedzieć. Jest już ponad pięćdziesiąt subów, więc robimy specjal, pokazujemy wam wszystkie rzeczy, które udało nam się znaleźć w Randonautice z tych odcinków. Na razie mamy trzy rzeczy, ale może to się zmienić jeszcze w tym odcinku, więc następny odcinek to będzie albo jeszcze jeden odcinek z Randonautiki, tak, albo jak mówi Jacek specjal, więc teraz my już zobaczymy się z wami na kamerce, jak będziemy na miejscu. Yy, jesteśmy już na miejscu na kamerce. Punkt to gdzieś jest, słuchajcie, tam. I słuchajcie, Jacek, wracaj! Ten punkt jest tam. No i słuchajcie, my już tutaj musimy uważać, bo tutaj jakiś psychodom bez smyczy. Jest naprawdę tutaj bardzo ciężko, jak widzicie tutaj. Ten punkt jest ta szopa, może on jest w szopie, ale my tam niestety nie możemy wejść.
Chodźcie.
Jak widzicie, tutaj coś, coś jest. Może na tych graffiti będzie pentagram, ale tutaj nic nie ma. Niestety jesteśmy
Bo raczej najczęściej pentagram to się spotyka, spotyka chyba na graffiti jakimś.
zawiedzeni.
Że tutaj nic nie ma, ale...
Mikoko, Mikołaj widział Zalą, jak menele się bili.
Tak, słuchajcie, dwóch meneli się tam biło, więc nagrywamy to drugi raz, bo musieliśmy uciec.
Pokażesz gdzie?
Ty, a chodź może zobacz tam.
Yy, bili się tam, przy tej szopie, więc yy, było naprawdę bardzo strasznie, ale uciekliśmy.
Zobaczmy może jeszcze tutaj.
No i słuchajcie, tutaj wróciliśmy. Kuby z nami nie ma.
A Kuba niestety nie wrócił.
Tak, Kuba został tam na miejscu i czeka już z nami, yy, znaczy czeka już sam na kolejny punkt, czyli teraz intencją będzie wódka. Yy, I słuchajcie,
Zadzwoń do niego.
yy, szukamy.
No tutaj żadnego pentagramu nie ma.
No jak widzicie, są tutaj garaże.
Zobacz.
Słuchajcie.
Mamy i zobacz, co to jest, jakie straszne.
Czyli zaliczamy to jako pentagram.
Zaliczamy to jako pentagram, no bo takie gwiazdeczki to się zazwyczaj rysowało.
Patrz, tu kropka, kropka, kropka,
Wow!
Kropka, kropka, a tu, naj, a to jest takie coś, tak się
kropka i kropka.
Słuchajcie, mamy pentagram.
rysowało pentagramy.
Mamy pentagram.
I tu jeszcze takie kółko wystarczy zrobić.
Słuchajcie, mamy pentagram, zaliczamy to, więc słuchajcie, znaleźliśmy.
To możemy to zaliczyć.
Randonautica zaprowadziła nas w, to, w takie miejsce, gdzie jest pentagram, więc słuchajcie, mamy to.
Czekaj.
Więc słuchajcie, wow! Na serio. Udało nam się, więc słuchajcie, dobra, więc słuchajcie, my teraz yy, idziemy do Kuby i widzimy się po drugiej intencji.
Jeszcze zrobię fotę.
Z, wtedy, yy, tam w drugim...
Tam może tam pójdziemy, zobacz.
Nie, w drugim odcinku, czy tam w trzecim, myśleliśmy o lalce i znaleźliśmy lalkę, a teraz myśleliśmy o pentagramie i znaleźliśmy pentagram, więc my już nie przedłużamy i idziemy do Kuby. Yy, dobra, witamy was w drugiej intencji, czyli w wódce. Słuchajcie, naprawdę jesteśmy zachwyceni, bo myśleliśmy o pentagramie, znaleźliśmy pentagram przy okazji yy, yy, dwóch bijących się między sobą meneli. No i słuchajcie, musieliśmy uciec, potem rozejrzeliśmy się bardziej na terenie i znaleźliśmy pentagram, więc teraz...
Intencję możemy uznać za zaliczoną.
Tak, yy, więc słuchajcie, generujemy już drugi punkt i myślimy o wódce.
Pokazuję sklep.
<laughs> Biedronkę.
Jak pokaże nam Biedronkę, to nie wiem. I pokazało nam, słuchajcie, power to jest, słuchajcie, dwa pięćdziesiąt trzy, więc już taki trochę mniejszy, ale my tam pójdziemy.
Słabo. A gdzie to jest?
Yy, to jest na Kamiennej przy Kauflandzie.
Nie, nie idziemy tam.
Idziemy tam i yy, rozpoczynamy podróż. Słuchajcie, dzisiaj nie pomijamy żadnego punktu, tylko my tam idziemy. I w następnym odcinku będzie może już specjal yy, na dwadzieścia subów. Znaczy, pół, jakie dwadzieścia, pięćdziesiąt, przepraszam was bardzo.
pięćdziesiąt.
Mamy kilometr siedemset.
Kieruj się na północny wschód. Następnie skręć w prawo.
Ale zobaczcie, my możemy iść tutaj, przejść tędy i już będziemy mieli szybciej. Jak widzicie tutaj Łopuskiego szpitalną, wtedy przejdziemy i już będziemy mieli. Więc dobra, więc słuchajcie, my widzimy się yy, po krótkim cięciu, jak zostanie nam tak z pięćset metrów. Elo.
Zostało nam jeszcze czterysta pięćdziesiąt metrów do końca celu, więc my się już po prostu z wami zobaczymy, jak będziemy już w tamtym miejscu na kamerce. Tak, zobaczymy się z wami na kamerce, zobaczymy, czy tam nam się uda coś znaleźć. W tamtym miejscu znaleźliśmy pentagram, to zobaczymy, czy w tym znajdziemy wódkę. Więc do zobaczenia na kamerce. Dobra, jesteśmy w punkcie, jak widzicie, tutaj jest rzeka i zobaczcie, jak tu jest stromo.
Ty, ona jest płytka. Płytka jest.
Rzeka jest płytka i tam są takie kamienie. Jak widzicie,
Ej, tam jest jakaś kartka.
tam jest jakaś kartka.
Ja bym tam zeszedł, ale się boję.
Tutaj jest jakaś kartka, więc my z Jackiem, więc my z Jackiem tam schodzimy i widzimy się po krótkim cięciu.
Ja bym tam zszedł.
Yy, słuchajcie, jesteśmy tutaj po krótkim cięciu i znaleźliśmy wódkę staromiejską cytrynową. Więc słuchajcie, dwie intencje się potwierdziły, ja już tam nie będę schodził, ale słuchajcie, może, może jeszcze,
No Jacek, nie wchodź tam!
Jacek, nie schodź!
cicho, może jeszcze podejmiemy y, jakąś tutaj y, decyzję, czy tam zejść,
A jak później wejdę?
Dasz radę?
czy tam, tam zejść, czy nie. Jak widzicie, tam jest bardzo stromo.
W razie czego mam patyka podsuńcie.
Tam jest bardzo stromo, ale ja tam chyba będę schodził.
Ty, da się tutaj zejść.
Ja tam schodzę i widzimy się po cięciu.
Jacek, nie dasz rady wyjść!
A tu jest jeszcze...
Jak widzicie, to nie koniec znalezisk. Mamy tutaj pętlę do powieszenia się. Jest twarda, więc można, można się tutaj powiesić.
Ej, mogę ci... Ej, Mikołaj, znalazłem drugą!
Także polecamy.
Drugą!
Słuchajcie, tam gdzieś jest druga pętla, więc już tam idziemy do Kuby.
Ej, tam jest
Trzecia
Ty,
jeszcze druga
pętla!
tam Jacek był i na tej kartce nic nie ma.
wódka! Ej, tam jest jeszcze druga, to jest jeszcze druga!
Patrz!
Patrz!
Ja znalazłem, idź stąd.
Mamy drugą wódkę, więc słuchajcie, ten odcinek przejdzie do historii naszego kanału. Dwie intencje się potwierdziły.
Właśnie, pierwszy raz.
Jeszcze trzecią znaleźliśmy tam dalej.
Tak, tam przy tych drzewach była kolejna wódka, więc słuchajcie, to już koniec tego odcinka.
Że się nadziałem na patyk, boli mnie wszystko.
Słuchajcie, te intencje się potwierdziły wszystkie, więc słuchajcie, my jesteśmy z siebie dumni.
Wow!
<laughs> Słuchajcie, Jacek przerwał pętlę, więc słuchajcie, my już się z wami żegnamy. Ja byłem Mikołaj
Ja, Jacek.
Jakuba.
A ja, ale i teraz rzucam ten patyk do wody. Trzy, dwa, jeden.
i poleciał.
Leci.
No i to jest piękne zakończenie tego odcinka! Woo!
Piszcie intencje w komentarzu, subujcie nasz kanał, łapkujcie i oglądajcie kolejne filmy.
I niech się nie powtarzają.
A my idziemy odpoczywać. Na razie.
Intencje nie mogą się powtarzać.
Elo!
Do zobaczenia!
Do zobaczenia.